Witam serdecznie. Spotkamy się dzisiaj ponownie z Pawłem Bednarzem, by Paweł ogłosił dwa szybkie ogłoszenia. Proszę bardzo.
Tak, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Ciebie, Aleks, a w zasadzie przede wszystkim Państwa, bo Wy jesteście najważniejsi jako słuchacze i chciałem Państwa przede wszystkim przestrzec i poprosić o pomoc w nagłośnieniu tematu. Tutaj dziękuję Andrzejowi, który wczoraj do mnie zadzwonił z zagranicy i powiedział: Paweł, poproś youtuberów, żeby nagłośnili ten temat, bo przynajmniej jednej albo kilku dziewczynom uratuje się życie. Chodzi o, zbliżają się wakacje, chodzi o handel dziećmi, handel młodzieżą, handel kobietami, handel ludźmi szeroko pojęty, który teraz się dzieje. Wakacje się zbliżają, młodzież będzie wyjeżdżała za granicę. Dziewczyny, uważajcie na siebie, chłopaki też, kobiety również, dzieci zwłaszcza, pilnujcie swoich dzieci, bo to, co się dzieje w tej chwili w Europie, zwłaszcza w Polsce, to jest po prostu Armagedon, istny Armagedon. Wakacje temu sprzyjają. Jeżeli Państwo byście chcieli, jakby policja powiedziała to, ile jest zaginięć, ile jest porwań teraz na bieżąco, jeszcze przed wakacjami, z uwagi na ten konflikt, który się dzieje za naszą wschodnią granicą, to po prostu byłaby panika.
Tak, jest duża emigracja i wielu chociażby Ukrainkom chce się pojechać do lepszego życia, więc jadą na przykład do Holandii. Wcześniej odbywało się to w sposób bardziej taki, że organizatorzy z Holandii organizowali transport, a teraz dziewczyny same hurtem jadą tam w kierunku no, niby lepszego życia.
No tak to jest, że te panie, które przyjechały do Polski, i Polska jest w zasadzie, można powiedzieć, takim niedocelowym ich miejscem pobytu, bo no, w Polsce się niewiele zarabia, a lepiej jest w Niemczech, w Holandii, we Francji. I jadą sobie dalej, to teraz już w zasadzie na własny koszt szukają ogłoszeń, przyjmę do pracy, jadą swoje zaoszczędzone, czasami nawet pożyczone pieniądze, inwestują w podróż, która będzie koszmarem ich życia. Po prostu same pchacie się na swój własny koszt w ręce osób, które będą was wykorzystywali. Jak bardzo, no nie wiem, jakim będziecie miały szczęście, czy traficie tylko do tych, którzy będą was wykorzystywali, jeżeli chodzi o pracę niewolniczą, czy domy publiczne, czy handel organami. Generalnie nie róbcie tego, przestrzegam Państwa. Poza tym w Polsce pojawiły się grupy, ludzie, którzy, zorganizowane grupy przestępcze, które zajmują się handlem ludźmi.
pod różną postacią handlem dziećmi i one teraz pomnożyły się, jakby swoją działalność uaktywniły jeszcze bardziej to, co się dzieje w Polsce, w Europie, na świecie. Bardzo im pomogło. Polecam, przyjechałyście do Polski, zostańcie w Polsce. Jeżeli uspokoi się u was w waszym kraju sytuacja, wracajcie do swojego domu, bo nigdzie nie jest tak dobrze jak w domu.
Dobra, to było jedno. I teraz ogłoszenie odnośnie wydarzenia, proszę.
I Państwa chciałem bardzo serdecznie zaprosić na wydarzenie. To już jest cykliczne wydarzenie, Siódma Kawa. Ono odbędzie się 25 czerwca, czyli w tą sobotę, w pierwszy dzień wakacji. To zaproszenie, ja tylko chciałem pokazać, 1 czerwca otrzymali wszyscy najważniejsi w państwie polskim, czyli tak, Kancelaria Pana Prezydenta, Polska Agencja Prasowa, Kancelaria Sejmu, wszyscy marszałkowie i wicemarszałkowie, wszyscy marszałkowie Sejmu, Senatu, pan premier, Prawa, potem pan Kaczyński w Prawie i Sprawiedliwości, wszystkie kluby parlamentarne. To jest zaproszenie na siódmą kawę, to jest cykliczne spotkanie. Na tym spotkaniu będziemy mówili, jak pomóc w tej ciężkiej sytuacji, no bo widzicie Państwo, że i ekonomicznie, i pokojowo, spokojowo w Polsce sytuacja jest ciężka. Jak pomóc? My jako społeczeństwo dzieciom w domach dziecka będziemy przestrzegali i mówili o tym, jak w wakacje spędzić bezpiecznie, o zagrożeniach, które czyhają na dzieci, na młodzież, na kobiety nastoletnie już, czy nastolatki. I również zastanowimy się, jak wspólnie możemy pomóc osobom starszym, którzy już sobie w tej chwili nie radzą, czyli emeryci, renciści, którzy no, jak nie mają wsparcia w rodzinie, a wielu jest takich, nie dają sobie rady i my jako dorośli powinniśmy oddać, to jest w mojej ocenie, powinniśmy oddać im, co jest należne. Oni budowali ten kraj, my teraz korzystamy z tego, a nimi trzeba się zaopiekować. No i podejmę decyzję wtedy również z państwem, jak miał być pobyt dzieci w domach, z domów dziecka w Bieszczadach, z uwagi na horrendalne koszty, które wzrosły, to nie będzie w ten sposób. Jest kilka propozycji, że dzieci będą przyjeżdżały z domu dziecka, Młodzież ulicy do Sosnowca, będziemy jeździli na Śląsk. Śląsk jest piękny, Zagłębie jest piękne, będziemy w góry jeździli, a może jeszcze inne propozycje, że będziemy na kilka dni wyjeżdżali pod namiot, na biwaki, z uwagi na fakt, że no, Sytuacja finansowa fundacji jest też określona, bo w zasadzie ja nie korzystam z żadnych pomocy rządowych, 1%, po prostu są to moje pieniądze, no i te osoby, które gdzieś tam chcą mnie wesprzeć, czyli dzieci. I powiem Państwu, nie jest Was wielu, ale dziękuję za każdy grosz, nie proszę, on zostanie inaczej. Każda złotówka spowoduje dziesiątki uśmiechów na buziach dzieci z domów dziecka i młodzieży ulicy. A tak tylko dla Państwa wiadomości, przez ostatni tydzień czasu chyba 250 zł zostało wpłacone na konto fundacji. Na tą chwilę wszystko finansuję ze swoich jakichś tam możliwości, oszczędności, tak to nazwijmy. No i w rozliczeniu fundacja jest mi winna tam dość dużą kwotę pieniędzy, nie będę tutaj cyframi strzelał, no ale ponad 100 tysięcy. Nieważne, pieniądze są nieważne, dziękuję za każdy grosz, a przede wszystkim proszę Państwa, żebyście się zainteresowali. Ja jeszcze raz powtarzam, ja tylko tą fundację otworzyłem, jestem jej prezesem. Pomagajcie z ramienia fundacji albo sami w swoich okolicznych miejscowościach. Tam jest dom dziecka, czy Warszawa, czy Ciechanów, czy Sławków, Jędrzejów, Opole. Udajcie się do najbliższej placówki i nawet sami zapytajcie się, co tu dzieci potrzebują, a potrzebują przede wszystkim naszego zainteresowania. Ich ta sytuacja, która jest w tej chwili w Polsce i na świecie, przeraża bardziej, a może nie bardziej, tak samo jak wasze dzieci. Tam są samobójstwa, tam są depresje. Pomóżmy im i to są nasze dzieci. Także ja tutaj bardzo chciałem podziękować jeszcze raz Andrzejowi i Aleksowi, bo po telefonie Andrzeja wczoraj zadzwoniłem do Aleksa od razu, nie ma najmniejszego problemu. I proszę innych youtuberów, nagłaśniajcie ten temat już beze mnie, możecie to sami nagłaśnić. Jeżeli chcecie ze mną, to telefon jest, można dzwonić, nie ma problemu. Każdy może zadzwonić. I przestrzegajcie młodzież, dzieci przed wakacjami, że chcielibyśmy, żeby wszyscy, którzy wyjadą albo rozpoczną wakacje jutro czy w sobotę, żebyśmy w tym samym stanie, ewentualnie większym, mogli zakończyć te wakacje, podsumować je. Jeszcze raz serdecznie zapraszam osoby chętne na siódmą kawę do Sosnowca. Sosnowiec, Energetyczne Centrum Kultury, ulica Będzińska 65. Bardzo fajnie, dla wszystkich są prezenty przygotowane, dla dzieci, dla młodzieży prezenty, dla osób starszych prezenty. Też bardzo chciałbym się dowiedzieć, jakie Państwo macie propozycje, jak pomóc tej 200-tysięcznej armii dzieci i młodzieży w domach dziecka, ulicy. Jestem do Państwa dyspozycji, jeżeli chodzi o pomoc dzieciom i młodzieży. Co mogę powiedzieć więcej, Aleks?
No nic, tutaj jeszcze tylko powiem, o, może taka za uczestników siódmej kawy, za wszystkich telewidzów również Porozmawiajmy TV została zamówiona. Ja jestem katolikiem, msza święta na Jasnej Górze codziennie od 23 lutego się ona odbywa, a teraz kolejna msza za policjantów, za funkcjonariuszy publicznych, prokuratorów, sędziów, którzy czasami nam utrudniają życie. Też jest msza święta, czyli codziennie o 7 rano na Jasnej Górze. Czy Państwo wierzycie, czy nie, tyle mogłem, modlitwa największą bronią, ponoć tak jest, to mówił Jan Paweł II. Ja jestem katolikiem, ale niech połączą nas dzieci, nas polityków, youtuberów, przeciwników, no i tyle. Szerzmy dobro, pokój, miłość i pomóżmy dzieciom wejść w dorosłe życie tak, żeby mogły wyrównać szanse z dziećmi z normalnych rodzin i mogły szerzyć dobro, pokój i miłość.
Super. Dzięki wielkie.
To ja dziękuję. Aleks, ja bym prosił, żebyś ty teraz na koniec coś powiedział, żebyś ty przemówił do swoich słuchaczy, którzy mają do ciebie wielkie, wielkie zaufanie, wielki szacunek. Ja również do nich należę. Nie z wszystkim do końca się zgadzam, ale jak najbardziej Porozmawiajmy TV. Aleks jest kupę gościa. Pozdrawiam Aleksa, Dorotkę, ściskam i pozdrawiam wszystkich słuchaczy. No już z tym ściskaniem to bez przesady, ale pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy Porozmawiajmy TV. Aleks, jako gość udzielam Tobie głosu na zakończenie.
Powiem krótko, chrońmy swoje dzieci. Dziękuję bardzo.